Przykładamy dużą wagę do tego, jak działają nasze grille gazowe, tak aby nie trzeba było martwić się o zbyt gorące lub zbyt zimne strefy rusztu, czy o przypalone dania. Zamiast tego oferujemy wydajność, kontrolę i idealne rezultaty za każdym razem. Poznaj drogę smaku w systemie gotowania Weber i dowiedz się, dlaczego grille gazowe Weber są tak niezwykłe. Podczas przygotowywania potrawy wydzielają się soki i tłuszcze. Trafiają one na metalowe listwy, szyny aromatyzujące, umieszczone nad palnikami. Są one ułożone pod precyzyjnie ustawionym kątem, dzięki czemu soki są kierowane z dala od palnika, aby ich spalanie nie powodowało nagłego wzrostu temperatury. Gdy soki spadają na gorącą powierzchnię szyn, parują. W ten sposób wytwarza się dym i charakterystyczny smak, mogący równać się z aromatem potraw z grilla węglowego. Soki, które nie wyparują, są kierowane z dala od palników na tackę ociekową, która znajduje się poniżej. Dzięki temu tłuszcz nie zbiera się wokół palników, co pozwala uniknąć nagłych wzrostów temperatury i ułatwia czyszczenie. Ten prosty, acz genialny system daje Ci pewność i kontrolę nad pracą Twojego grilla gazowego Weber. Za każdym razem.